Yo, z tej strony SiemaMappers, witam was po e, krótkiej przerwie, strasznie krótkiej, ale nie zdziwię się, jak to będzie kolejny odcinek i kolejny będzie dopiero za pół roku w lato. E, szczerze, po co robię ten film, to ja w ogóle nie wiem, no ale nie wiem, jak sobie po prostu weszłem na mój kanał, no i sobie spojrzałem na te, <laughs> na te wyświetlenia, kurwa, jakichś, z jakichś randomowych filmów, które wstawiam. Na przykład, e, czekaj, gdzie jest ten film o e, szlachcicu? Bo wstawiałem film o szlachcicu, co nie? Gdzie on jest, skurwysyn głupi? Tutaj są moje stare filmy. O, widzicie to? Widzicie to? osiemset pięćdziesiąt siedem wyświetleń. What the fuck? Czemu? <laughs> Powrót mistrza, dlaczego mapping szlachcica jest chujowy? Ja pierdolę. To były filmy w lipcu, kiedy jeszcze lato było. Kiedy, kiedy jeszcze miałem czas wrzucać, o, na przykład jakieś przeróbki moje, Manhunt oczywiście zero wyświetleń. Wszystkie filmy, które nie są e, komentary, mają zero wyświetleń. Tu jest sześćset, pięćset, trzysta pięćdziesiąt, tutaj dwieście jakieś, tu czterysta pięćdziesiąt, no wiecie, takie trty. No i później ucięło mi się, ostatni odcinek z Among Usa był, no i ucięło mi się, tutaj jeszcze jeden z mappingu. Jestem z niego szczerze dumny strasznie. Bardzo ładna grafika. Bardzo ładna grafika jak dla mnie. Jestem bardzo dumny. Jak wyszła ta, ta piosenka. Co kurwa? Jak wyszły, wyszedł ten mapping. Bardzo ładnie wyszło. Może kiedyś zrobię drugą część, a mówiąc pewnie to na pewno. Tylko kiedy to już nie wiem, pewnie jak skończę robić inne serie, których mam jeszcze w ciul, ale mi się jeszcze ich nie chce robić, ale kiedyś je zrobię. Pewnie nie w tym roku, ale je zrobię. Nie obiecuję, ale pewnie je zrobię. Eee, nie wiem, dalej. Właśnie pewnie widzicie, no mój kanał trochę umiera. Eee, <laughs> jeden sub w przeciągu miesiąca. Więc może byłoby fajnie trochę porobić filmów, kiedy no, no zaczyna się pandemia, pewnie nie chodzicie na te lekcje, więc przydałoby się wam trochę minimalna ilość kontentu. Słyszałem, że Kokos odchodzi, Fidrek odchodzi, wszyscy maperzy odchodzą, więc ja wezmę, ja wezmę jakby ich miejsce i zajmę się wami jak moimi dziećmi. Moi widzowie, ja nigdy o was bym nie zapomniał.
<laughs> To jest, to jest kłamstwo. No ale no, no jak już mam, ile już mam tych subów? dwieście dwadzieścia dwa, no, szko- no po prostu szkoda mi takiego kanału, no już, no już, no żeby w pół roku, przez, kiedy jeszcze przez ostatnie dwa miesiące nic nie robiłem, tylko robiłem jakieś gówno, zebrać tyle subów po prostu z komentarzy i z jakiegoś mappingu to jest całkiem ładnie, jak na taki shitowy content, jak ten. No ale, no, no nie powiem, to jest powód do dumy, dlatego będą filmy na tym kanale jeszcze. Nie, to nie jest żaden kurwa film informacyjny, że łe, dlaczego filmów nie było. Filmów nie było, bo ich nie robiłem, kurwa. To jest chyba bardzo dobry powód, dlaczego ich nie było, bo ich, bo ich nie robiłem. No ale teraz zrobię filmik, no mam co robić, znaczy nie, że nie mam czasu, tylko że no, no wolę grać w Ligunie, co nie? Wolę grać sobie w Ligunie z kolegami niż robić jakiś mapping. No ale teraz no nie mam kolegów, wszyscy na raka poumierali, wiecie, korona. Jednego kolegę auto pierdolnęło, więc no robię film ten właśnie. Eee, nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć, nie wiem. Chyba na tyle będzie z tego kurwa mini krótkiego filmu, czterominutowego. Nie wiem, no może będzie kiedyś, może jeszcze w tym tygodniu zrobię sobie film, może teraz zacznę zrobić, tylko muszę się nauczyć z pewnego przedmiotu, bo będzie mnie pytali. Będzie pytanko jutro, zajebiście. E, zdalne lekcje są bardzo fajne, polecam. E, nie zdziwisz, jakieś pizdy pewnie pozbierałem, no ale wysrane i tak zdam, bo jestem najmądrzejszą osobą na tej ziemi. Pewnie w uniwersum, nie zdziwiłbym się. Więc no, do zobaczenia, do kiedyś. Papa.